Na domiar złego zapytał się, czy w drodze na autobus mogę zapłacić za niego również w K F C, bo jest po prostu głodny. Weszliśmy do K F C, a Amant zajął miejsce przy stoliku. Ja złożyłam zamówienie, zapłaciłam.
Amant.
Ty powinnaś stamtąd uciekać, a nie płacić. I w ogóle jeszcze z nim iść do K F C.
Cześć, z tej strony Karolina.
I Karolina.
A i Agata, a tu cię mam.
<laughs>
Witamy Was w kolejnym odcinku The Glow Club. Fajnie, że nadal jesteście z nami. A jeszcze fajniej, słuchajcie, że ten odcinek, który dzisiaj nagrywamy, tak naprawdę stworzyłyście wy, bo czytając wasze maile ostatnio, trafiłyśmy na opowieść o Tinderze i tak narodził się pomysł na ten odcinek, Tinder Boy, w całości bazujący na waszych historiach związanych z Tinderem i randkowaniu w sieci.
I fajnym jeszcze aspektem tego wszystkiego jest to, że w sumie niedawno na Netflixie wyszedł dokument o Tinderze, o gościu z Tindera, który oszukiwał masę dziewczyn.
Mhm.
Nasz odcinek będzie bazował tylko i wyłącznie na waszych historiach, w których są zarówno te pozytywne zakończenia, jak i zakończenia, które nie są do końca pozytywne, ale myślę, że będzie to fajna odskocznia i trochę taki odcinek właśnie w formie gadamy, gdzie będziemy też reagować na wasze historie i, i dowiemy się czegoś więcej.
Ja bym bardzo, bardzo chętnie się podzieliła z wami moją jakąś historią tinderową, tinderowym doświadczeniem, ale takowego nie mam, dlatego fajnie, że wysłałyście wy nam nasze historie. Nie używam Tindera. Kiedyś pamiętam, oczywiście pewnie założycie, że tutaj was okłamuję, ale naprawdę nie używam Tindera. Kiedyś założyłam Tindera na chwilę. Może moje konto jeszcze jest, najgorzej.
O nie.
Nie wiem, nie wiem. Ale założyłam Tindera z moją przyjaciółką na... Miałam jakiś turbo nudny wykład i założyłyśmy Tindera. I to jest cała moja przygoda z Tinderem. Natomiast tak się zakończyło moje tinderowe story. A jej się zakończyło tak, że teraz już jest po ślubie z facetem poznanym na Tinderze. I notabene takich historii dostałam najwięcej. Tych pozytywnych właśnie, że ej, ja jestem, jakby moja historia nie jest jakaś, wiesz, skomplikowana, długa i tak dalej.
Mhm. A widzisz.
No jestem hajtnięta z facetem poznanym na Tinderze i jestem bardzo szczęśliwa. Ale dzisiaj myślę, że przeczytamy wam te takie listy, które są trochę bardziej dziwne, że tak powiem.
Ja i tak uważam, że powinnyśmy zrobić odcinek w ogóle o tym, jak w fajny sposób się poznaliście ze swoim partnerem.
O,
Taki odcinek typowo, wiecie, ciekawostkowy, ponieważ ja wśród swoich znajomych mam przeróżne historie i to nawet takie historie jak z filmu, więc jeżeli chciałybyście się z nami podzielić jakąś fajną historią poznania albo inną, to możecie słać na nasz adres e-mail the glow club podcast małpa gmail kropka com.
fajny pomysł.
Będziemy wam bardzo, bardzo wdzięczne, a tymczasem przechodzimy do historii tinderowych.
Kto zaczyna? Ja czy ty?
Ja, dobra. Miałam match z chłopakiem, on napisał pierwszy, na zdjęciach wyglądał dobrze, podczas rozmowy czułam, że nadajemy na tych samych falach. Okazało się, że mieszka pięć minut ode mnie, więc po prostu umówiliśmy się na papierosa. Zapaliliśmy, rozmawialiśmy o wszystkim kilka godzin. Mieliśmy praktycznie takie same poglądy. Trochę czułam, jakbym spotkała męską wersję siebie. W pewnym momencie zapytał mnie, czego szukam na Tinderze, bo on nie jest typem fuckboya i chce stworzyć zdrową relację.
Hmm.
<laughs> Wtedy pomyślałam, wow, tacy mężczyźni jeszcze istnieją. Powiedziałam mu, że szukam też głębszej relacji, a on odpowiedział, że chyba ten mecz to zmieni nasze życie.
Mhm.
<laughs> Podczas spaceru cały czas czułam motyle w brzuchu i nawet on powiedział, że promienieje. On wyglądał tak samo. To było tak widoczne, że oboje się sobie podobamy i jesteśmy zafascynowani drugą osobą, że aż trudno było mi w to wszystko uwierzyć. Na pożegnanie pocałowaliśmy się. Jak tylko weszłam do mieszkania, dostałam wiadomość, że chciałby, żebym teraz była obok. Po prostu była i nie chodzi tu o seks. Zapytał, czy przyjdę, ale było już tak późno, że uznaliśmy, że spotkamy się następnego dnia. Spotkaliśmy się u niego, słuchaliśmy muzyki, napiliśmy się drinka, dużo rozmawialiśmy. Później obejrzeliśmy film i poszliśmy spać. Nawet nie próbował nic robić w kontekście seksualnym. Pocałował mnie delikatnie, przytulił i tak zasnęliśmy. Było nam tak dobrze, ale niestety musieliśmy iść do pracy. Byłam pewna, że kolejnego dnia znów się widzimy, bo ta chemia między nami była niesamowita. Niestety na drugi dzień wieczorem dostałam wiadomość, że przemyślał to wszystko i mam wrażenie, że lubię się śpieszyć z różnymi rzeczami w relacjach, a to jego strasznie stresuje i czuje się nieswojo, także lepiej, żebyśmy przestali się spotykać.
Ojej.
A, i oczywiście dodał, to taka wisienka na torcie, a i oczywiście dodał, że żebym nie brała tego do siebie, bo to jego wina, a nie moja.
Klasyka, nie?
Historia, której nigdy nie zrozumiem, ponieważ zdecydowanie było czuć i widać. Intensywne uczucie zauroczenia, które powstało szybko i równie szybko się skończyło. Powiem ci, Karolina, że jestem mega ciekawa, jaka była prawdziwa przyczyna tego wszystkiego, no bo ewidentnie, wiesz, jakby wiadomo, że czasem może sobie coś wkręcamy, ale takie rzeczy się czuje, jeżeli chemia jest z dwóch stron. Myślę, że on może miał jakiś powód, którego, wiesz, właśnie to jest znowu ta kwestia, o której gadałyśmy wcześniej.
Oczywiście.
Może coś mu się nie do końca spodobało i bał się jej powiedzieć o tym wprost. Wolił po prostu zakończyć tą krótką relację, no ale intensywną es em esem. Może kogoś miał, może miał przerwę w związku i udało mu się wrócić do poprzedniego związku, może szukał jakiejś takiej odskoczni. No i jeszcze na koniec ta klasyka, że to jest moja wina, a nie twoja. <laughs> No, to jest takie coś chyba, że jak nie wiesz, co powiedzieć, to mówisz to.
No, takie słabe, nie?
To nie jest twoja wina, to jest moja wina. Kropka.
Następna historia, którą dostałyśmy, jest już troszkę bardziej hardkorowa, ale też e, śmieszna.
U. Dawaj.
Cześć dziewczyny. Historia jest nie moja, ale mojej przyjaciółki, więc postanowiłam trochę o niej napisać. Będzie krótko. Założyła Tindera i umówiła się z typem. No i okej, wszystko pięknie, ładnie, nawet miałyśmy okazję go poznać. Aż tu nagle po miesiącu pisze do mojej przyjaciółki jakaś dziewczyna, że jest jego żoną.
I że ona z nim się spotyka, że wie, że ten gość ją oszukał, w tym moją przyjaciółkę, i czy zgodziłaby się zeznawać w sądzie przeciwko niemu w ich sprawie podczas rozprawy rozwodowej.
Mhm. Grubo.
Coś tam popisały i okazało się, że ten typ spotykał się z siedmioma laskami z Tindera jednocześnie.
Mm.
To były dziewczyny, które odnalazła jego żona w telefonie, ale podejrzewała, że było ich znacznie więcej. Także różnie to bywa.
Ciekawe, czy wygrała sprawę.
Ciekawe, czy wzięła udział w sprawie rozwodowej.
<laughs> Um, ale nie, czy jego żona, wiesz, wygrała sprawę rozwodową. Wiesz co, co faceci mają takiego w głowach, w takim sensie, że przecież ten profil na Tinderze jest publiczny. Tym bardziej, jeśli masz żonę, dzieci i randkujesz na Tinderze, no to naprawdę bardzo ryzykujesz. Prędzej czy później takie rzeczy, wiesz, wychodzą.
No,
Jeszcze siedem dziewczyn naraz.
jakby wow.
Matko.
Weź logistykę całą, nie?
No zaplanuj.
Ogarnij.
Ta jest, Ania jest o siódmej wieczorem, tamta jest o dwudziestej drugiej, wiesz, rano jest tak.
<laughs> Są tacy podobno.
No, podobno, podobno do Tinder do tego, do tego służy.
<laughs> Ale słuchajcie, nawiązując do filmu, który wyszedł na Netflixie, mnie chyba już nic nie zdziwi. Jeżeli tamten gość był w stanie umawiać się z kilkoma dziewczynami jednocześnie i lecieć samolotem, private jetem z jednego miasta do drugiego miasta i mieć w każdym mieście inną dziewczynę, serio nic mnie, nic mnie już nie zdziwi.
Mhm. No. Ja polecam. To jest to właśnie taki dokument o takim y, rzekomym potentacie diamentów, który wodził te kobiety i żył za, za ich pieniądze. I no masakra też.
To jest w ogóle abstrakcja.
Y, wiadomo, że, że on jest tutaj wszystkiemu winny, ale też tak ciężko mi w to uwierzyć, że one wszystkie to łykały. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że naprawdę aż, aż ja, ja siedziałam i jak można przelewać takie pieniądze chłopakowi, którego się widziało raz na oczy?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No, oglądnijcie sobie. W każdym razie tu mam bardzo fajny list. Jest trochę długi, ale przeczytam go wam. Fajna opowieść, która totalnie The Tinder Swindler nawiązuje.
<laughs>
Dwa lata temu poznałam na Tinderze chłopaka. Zaczęliśmy rozmawiać, a z każdą minutą czułam, jakbym go znała całe życie. Okazało się, że jako dzieci mieszkaliśmy na tym samym osiedlu, a teraz mieszkamy na niewiele dalej od siebie. Cudo. Kiedy pojechałam na wakacje, on pisał do mnie i dzwonił, zarywając noce. Myślałam, o Boże, to jest wreszcie ten jedyny. Ale czytajcie dalej. Pierwszy raz zobaczyliśmy się po moim powrocie, a ja z każdym kolejnym spotkaniem czułam do niego coś więcej. Okazało się jednak, że poprzednia dziewczyna jeszcze się nie ulotniła z jego życia. Po siedmiu latach związku i jego zdaniem wymuszonych przez nią zaręczynach stwierdził, że jest w toksycznej relacji i to zakończył. Zapaliła mi się czerwona lampka. Nasza relacja dość szybko się rozwijała, kiedy nagle stracił pracę. I wszystko się zmieniło. Nagle zaczął użalać się nad swoim życiem, odpychał moją pomoc, a wolny czas spędzał przy kieliszku. Kiedy jednak źródełko z funduszami zrobiło się suche, zapytał, czy pożyczę mu na rachunki.
Mhm.
Ja, głupia, znając tego typa <laughs> tylko trzy miesiące, zrobiłam to.
Potem, czy pożyczę na paliwo, zrobiłam przelew. I nagle z dnia na dzień okazało się, że on nie jest gotowy na relację, że teraz musi sobie ułożyć życie i znaleźć nową pracę. Z każdym kolejnym dniem i miesiącem nasze wiadomości były rzadsze. Kiedy miałam pretensje do tego, jak się zachowuje i jak mnie traktuje, mówił, że nie jesteśmy razem, więc nie mogę mieć pretensji.
No nie, żart.
Mhm. Bolało, ale najlepsze przed nami. Kiedy jego stan nie zmienił się przez pół roku, postanowiłam odezwać się o zwrot moich pieniędzy. Mówił, że tak, że bardzo mnie przeprasza i że dziękuję za pomoc, że odda, ale... Było zawsze ale. Oddam, ale rachunki, oddam, ale w tym miesiącu mam dwie raty kredytu. Może dodam ważny detal, że typ ma trzydzieści dwa lata. Każda moja wiadomość o zwrot pożyczonych pieniędzy kończyła się tak samo, że to zrobi. Bojąc się, że urwie się całkowicie kontakt, któregoś dnia wytoczyłam poważne działa. Zażądałam zwrotu pod rygorem pójścia z tym do sądu. Nie spodziewałam się, jakie piekło się zacznie. Do tej wiadomości był bezwzględnie dla mnie miły. Jednak po tej wiadomości otrzymałam tyle wiadomości, w których mi ubliżał, że nie nadążałam z czytaniem. Byłam suką, która mu zabiera pieniądze na jedzenie, bez serca, że przecież wiem, że nie ma pracy, więc nie ma z czego mi oddać, że ma psa na utrzymaniu.
Ale abstrakcja.
Tutaj to już w ogóle padłam. Cieszę się, że wtedy nie uległam, bo twardo do końca stałam na stanowisku, że to nie jest mój problem, że dawałam dosyć dużo czasu na spłatę, a gdyby chciał mi oddać pomału, co miesiąc, to już by mi oddał całość. Do brzegu. Po wezwaniu go przez mojego adwokata do zapłaty otrzymałam przelew z całością oraz wiadomość, że dziękuję mi za pomoc, gdy nigdy nikt tego nie zrobił. Oczywiście podczas całej tej szarpaniny o kasę pękało mi serce, bo, bo chociaż krótka to była znajomość, to zdążyłam się zakochać. Niech to będzie przestroga dla dziewczyn, żeby nie pożyczać w cudzysłowie obcym facetom pieniędzy, a przynajmniej tych, których nie jesteśmy pewni, bo finalnie wychodzi na złe. Ale teraz jestem w szczęśliwej relacji, więc wszystko jest po coś. Całe dziewczyny pozdrowienia i życzę sukcesu z podcastem.
No, dziękujemy.
Ciao. Dziękujemy serdecznie. Więc długa historia, ale moim zdaniem ważna, tak jak napisałaś, ważna przestroga, bo to nie było jedyne story, jeżeli chodzi o finanse, że bardzo często dziewczyna spotykała się z facetem z Tindera. Ja nie mówię tylko z Tindera, ale wiesz, no nie wiem, gdziekolwiek się poznaliście w sieci, relacja krótka, intensywna i nagle coś się wydarzyło w jego życiu, zabrakło mu pieniędzy, zaczął pożyczać, a potem właśnie znikał, przestał oddawać um, i zaczęły się takie właśnie wyzwiska.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taka czerwona lampka dla was, żeby zwracać uwagę na takie rzeczy. Tak jak tutaj napisałaś, chyba warto poczekać troszeczkę dłużej, zanim zaczniecie pożyczać pieniądze.
Tak, tak, tak.
No bo to jest, to jest też taki śliski temat. Wiadomo, że jeżeli druga osoba potrzebuje pomocy, to pomóż jej, ale jak to się zdarza regularnie i już ci się tam zapala czerwona lampka, no to warto się przyjrzeć tej sytuacji i może tych pieniędzy po prostu nie pożyczać.
Tak, nigdy nie wiecie. I mieć wyczuloną intuicję.
Mhm.
Um, lecimy na razie z samymi takimi neutralno-negatywnymi historiami, więc musimy przejść do tej fajnej wiadomości, którą dostałyśmy od jednej z was.
Mhm. Okej, fajnie.
Słuchajcie, to jest jeden z tych listów, które dostałyśmy na maila i muszę ci się przyznać, Agata, że jak ja go odpaliłam i zobaczyłam zdjęcia i tą wiadomość, to się tak wzruszyłam.
Zdjęcia? Zdjęcia dostałaś?
Tak, tak się wzruszyłam.
Ale fajnie.
Strasznie, zakręciła mi się łezka wokół.
To ja tego nie widziałam, tego maila.
Tak?
No nie, nie. No dawaj.
O, dobra, to czytam. Cześć dziewczyny, mój kolega z roku znalazł mnie na Tinderze, poprosił mnie, abym weszła i dała po prostu mu like. Oczywiście weszłam, chciałam tam to zrobić. Po lajku nagle wśród potencjalnych kandydatów wyświetlił mi się przystojny blondyn, więc stwierdziłam, okej, dam mu lajka i dostaliśmy matcha od razu. Później wiadomość. Pisaliśmy całą noc, zupełnie już zapomniałam o tym koledze z roku, a później razem z tym chłopakiem przeszliśmy już na Instagram. Tam dowiedziałam się, że również przypadkowo był na Tinderze, ponieważ solidarnie z przyjaciółką, która straciła chłopaka, chciał towarzyszyć jej w poszukiwaniach. Pisaliśmy ze sobą całymi dniami, tylko że on był z Wrocławia, ja z Warszawy, a po około miesiącu się spotkaliśmy. Pamiętam to jak dzisiaj, byłam cała zestresowana idąc na dworzec centralny, ale tam na mnie czekał ten sam chłopak, z którym codziennie rozmawiałam na FaceTime.
Mhm.
Od razu miałam motylki w brzuchu. Na pierwszej randce poprosił mnie słodko, abym została jego dziewczyną.
O!
Teraz jesteśmy zaręczeni, mieszkamy razem, przeniósł się do mnie do Warszawy i właśnie dzisiaj zarezerwowaliśmy salę ślubną.
Ale fajnie.
Ale super!
No, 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 no.
Kiedyś nie wierzyłam w znajomości z Tindera, z internetu, ale jednak moje doświadczenie pokazuje, że Tinder może być super i że da się tam znaleźć miłość. Całuję was mocno.
Bardzo fajna historia i uważam, że Tinder może nie taki straszny, jak go piszą, jak go malują, że naprawdę tych wiadomości, tych pozytywnych z happy endem dostałyśmy najwięcej.
Tak.
No i to jest super przykład jeszcze jak foty dostałaś pewnie, wiesz, ich razem, tak?
I te zdjęcia, o Jezus, ale te zdjęcia, jak tacy faceci są na Tinderze, to w ogóle wow.
To ja oglądnę. To, to jesteś tam, gdybyś nie była w związku.
Wow.
Fajnie, ale to trzeba mieć też szczęście, nie?
Ale w ogóle, no petarda.
Trzeba mieć też szczęście. No tak jak ja zaczęłam, moja przyjaciółka jest, jest po ślubie już, jest mega szczęśliwa, nie? Planują sobie rodzinę i, i się poznali na Tinderze, więc uważam, że no tak jak powiedziałam, nie taki straszny ten Tinder, wiadomo, że zdarzają się przygody, no bo poznajemy się z kimś w sieci, nie wiemy czego się spodziewać, a co jak przyjdzie w ogóle inna osoba na spotkanie, nie? Ale z drugiej strony to, to takie mega pozytywne, że możecie poznać swoich przyszłych facetów, nie wiem, mężów, albo faceci, jeśli nas słuchacie, swoje przyszłe żony na takim Tinderze, więc to jest super.
Dokładnie.
Mam jeszcze jedną, więc już lecimy tak pozytywami. Naprawdę się śmiałam, jak to czytałam. To była moja pierwsza randka z Tindera w życiu. Świeżo po przeprowadzce do Warszawy. On spóźnił się chyba z trzydzieści czterdzieści minut. Czemu ja w ogóle na niego czekałam tyle czasu? <laughs> iks de.
A na przywitanie zamiast cześć powiedział, pamiętaj tylko, każdy płaci za siebie, idziemy?
<gasps> Ej, tak szczerze, to jest brak kultury, nie?
<laughs> Było opór drętwo, zjadłam pizzę i wykonałam telefon ratunkowy do przyjaciółki. Zero dobrych wspomnień. W ogóle em, śmiesznie, zaprosił cię facet na randkę, no to e, wypada, żeby mimo wszystko on zapłacił. Jakby nie jestem za takimi stereotypami, że musi facet płacić na randce. Ja w ogóle na swojej pierwszej randce zapłaciłam, więc i się skończyło dobrze. <laughs>
Mm, a ja zawsze chyba pół na pół. W sensie, że każdy za siebie.
No, to, ale wiesz, no na pierwszej randce, jak cię facet zaprosi, no to wy, wypadałoby, wypadałoby zapłacić.
Zależy, nie? Tak. No nie, no tak, to zależy od, od sytuacji.
Ale jakby no nieważne, nieważne kto płaci. To intro. Pamiętaj, tylko każdy płaci za siebie, idziemy. <laughs> Hit. No nie mówcie takich rzeczy, to od razu zwiastuję, że ta randka się skończy bardzo szybko, ale co do tego telefonu ratunkowego, wykonałaś taki kiedyś? Do przyjaciółki albo do, nie wiem, do kogokolwiek?
Chyba nie, wydaje mi się, że nie. Nie miałam nigdy takiej sytuacji, że musiałam się skądś zwinąć.
Ja też nie, ale byłam kilka razy po drugiej stronie, że ja byłam tą koleżanką, ej, idę na randkę i trochę się boję, bo umówiłam się na, na randkę z facetem z Tindera, jakby coś bądź pod telefonem, to do mnie zadzwonisz i coś wymyślisz.
Mhm.
Więc byłam po tej drugiej stronie. To jest dobry backup.
Ale, ale powiem ci jedną historię, opowiem wam jedną historię. Mam nadzieję, że mój znajomy mnie za nią nie zabije.
Jest anonimowy.
Anonimowy jest. W każdym razie założył Tindera, bo szukał miłości i poznał jedną dziewczynę.
Mm.
Dobrze mu się pisało, ale był na takim etapie, że w sumie nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Spotkam się. Okazało się, że akurat dziewczyna jest wolna na weekend, a gdzieś mieszkała pod Warszawą, czy nawet w stronę chyba Mazur.
Mhm.
Wsiadł w samochód i pojechał do niej samochodem. Oczywiście liczył na to, że miło spędzą czas nie tylko przy telewizorze, czy tam przy winie i romantycznym filmie.
Mhm.
I teraz najzabawniejsze w tej historii jest to, że jadąc do niej, coś mu się stało z samochodem.
Mhm.
Pękła mu opona czy coś.
No.
Więc potem musiał wsiąść w jakiegoś P K S-a.
Mhm.
Jak do niej dojechał, to dojechał do niej chyba po siedmiu godzinach. Po czym zaparzyła mu herbatę. Pogadali przez godzinę, a ona do niego powiedziała, a jak na, na coś liczysz, że będziemy coś razem oglądać, albo w ogóle jakieś całowanie się czy coś, to już możesz iść do domu. Tak, tak mu od razu powiedziała, więc wiadomo, on tak, z taką manierą, więc on już w ogóle tak sobie myśli, Boże, przejechałam dla niej trzysta kilometrów, a ona mi wylatuje z takim tekstem.
Ale z taką manierą? Tak. Okej. Mhm.
No i ogólnie był taki, że podobno prosił kumpla, żeby o godzinie dwudziestej trzeciej w nocy do niego kumpel zadzwonił, że ma rano jechać w jakąś delegację w niedzielę. No i tak wrócił do Warszawy.
Mm.
Więc tak się skończyło jego tinderowanie.
No waste, waste of time.
Dużo listów, które dostawałyśmy, dotyczyły właśnie nawet tylko tego, że już ta pierwsza randka nie wypaliła, ale tego, co powiedziała właśnie Agata a propos tego płacenia, że widać, że to jest częsty problem, bo jeden list, który dostałyśmy od którejś z was, pierwsza historia dotyczy faceta, którym po wymienieniu kilku wiadomości zostałam przez niego zaproszona do restauracji.
Mhm.
W trakcie randki powiedział, że on na pierwszej randce nie inwestuje i płaci tylko za siebie.
<gasps>
Następna historia dotyczy z kolei faceta, który po spotkaniu powiedział, że zostaje w kawiarni, bo za chwilę ma już kolejną randkę z Tindera. Ogólnie zraziłam się.
Ale zajebisty ten odcinek. <laughs> Nie wierzę.
Jeszcze był jeden list a propos tego płacenia, więc widać, że to jest problem, który się pojawia bardzo często. Kilka lat temu po nieudanym związku, który trwał pięć lat, postanowiłam znaleźć miłość w sieci. Założyłam konto na Tinderze i już pierwszego dnia trafiłam na ciacho nie z tej ziemi. Uwaga, ciacho to już czerwona lampka.
No, co on robi na tym Tinderze?
To już jest czerwona lampka. Zaczęliśmy rozmawiać i tak od słowa do słowa postanowiliśmy się spotkać. Stwierdziłam jednak, że nie ocenia się książki po okładce i mimo, że średnio mi się podobał, poszliśmy do jednej z wrocławskich knajpek.
No, ale mówiła, że jest ciacho.
Spotkanie przebiegało miło, jednak chłopak zamawiał bardzo dużo drinków i przy każdej okazji opowiadał o swoich samochodach, które kolekcjonuje. Po kilku godzinach postanowiłam się zbierać, o czym poinformowałam go wprost, że muszę już po prostu iść. A ten zawołał kelnera, poprosił o rachunek, po czym wyszedł z lokalu. A cały rachunek uregulowałam ja. Na domiar złego zapytał się, czy w drodze na autobus mogę zapłacić za niego również w K F C, bo jest po prostu głodny. Weszliśmy do K F C, a Amant zajął miejsce przy stoliku. Ja złożyłam zamówienie, zapłaciłam.
Amant.
Ty powinnaś stamtąd uciekać, a nie płacić. I w ogóle jeszcze z nim iść do K F C. Położyłam paragon przed jego nosem i wyszłam. To było okropne. Nie dałam za wygraną. I półtora roku temu poznałam w sieci mężczyznę, który za trzy miesiące będzie moim mężem. Nie warto tracić nadziei.
O!
Widzisz, czyli to jest sygnał. Jak już na pierwszej randce dostajecie taki tekst, nie inwestuję albo coś, uciekajcie.
Jakby no nie, sorry, ale nie jesteś inwestycją przede wszystkim, zacznijmy od tego. No nie, o matko, co za sytuacja. Ale fajne, fajne zakończenie, nie?
Fajne, pozytywne.
Mega. Znowu pozytywne zakończenie i myślę, że tak, tak skończmy to w ten sposób, taki pozytywny, bo tak jak ci mówiłam, uważam, że naprawdę fajnie, że są takie miejsca. Wiadomo, że one mają swoje czarne strony, ale fajne są miejsca i możliwości, które teraz mamy w tych, w tych czasach, że można w tak łatwy sposób kogoś poznać. I nie wiem, jeżeli nie udało ci się po prostu w realu kogoś poznać, to może Tinder jest super rozwiązaniem i kto wie, czy ten chłopak nie będzie twoim, nie wiem, kiedyś, nie wiem, nie że mężem, tylko nie zbudujecie jakiegoś fajnego związku. Także jeżeli nie udaje wam się kogoś poznać w rzeczywistości, próbujcie na Tinderze. Ja, to jest mój wniosek, ale bądźcie ostrożne.
Tak.
To jest mój wniosek z waszych listów, bo tak jak mówiłam, no nie jestem specem <laughs> od Tindera.
Szkoda.
<laughs> Jestem te- specjalistką od Tindera, ale, ale naprawdę wasze historie są i śmieszne, i fajne, i smutne, i creepy, i, i trochę straszne, bo trochę tego było, ale finalnie chciałabym to za- zakończyć takim pozytywnym, wiesz, tchnieniem, że tak, że naprawdę dużo było pozytywnych listów.
Dużo było pozytywnych listów.
Jeżeli kogoś nie macie, próbujcie też tam. Ja tak uważam.
No, oczywiście, że tak. Mi się wydaje, że w internecie można naprawdę poznać bardzo fajne osoby i też myślę, że to pierwsze spotkanie jest takie, wiecie, na wyczucie. Jak już coś wam nie odpowiada, to myślę, że jednak iść za tą swoją intuicją, ale było bardzo dużo listów, w których pisałyście, że właśnie poznałyście miłość swojego życia, więc to jest też niesamowicie inspirujące i z takim inspirującym akcentem was
Intuicją.
Życzymy Wam samych wspaniałych Tinder Boyów i odcinek Tinder Boy uważam za zakończony.
Tak jest. Słyszymy się w kolejnym.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Pa!